Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w tej ostatniej audycji w tym roku, a z nami w studiu Bartosz Walczak, wiceburmistrz Jarocina.
Dzień dobry pani redaktor i dzień dobry państwu.
Koniec roku to czas podsumowań. Jaki był ten rok dla gminy Jarocin?
Uważam, że to był dobry rok, rok, który owocował przede wszystkim w dalszy rozwój miasta i gminy. Realizowaliśmy ambitne inwestycje, gminne spółki również takie ambitne inwestycje realizowały, za co zostaliśmy jako gmina wyróżnieni, ponieważ gmina Jarocin została liderem inwestycji w Wielkopolsce i zajęliśmy szóste miejsce w Polsce na prawie dziewięćset gmin w rankingu samorządów Rzeczypospolitej, więc to bardzo dobry wynik i to, to prestiżowe osiągnięcia. No ale też y, udało nam się tutaj zachować y, status lidera w zakresie wykorzystania i pozyskiwania funduszy zewnętrznych na te inwestycje, bo przypomnę tylko, że P W I K Jarociński pozyskał blisko sto pięćdziesiąt milionów złotych dotacji na modernizację gospodarki wodno-kanalizacyjnej. Dzięki tym pieniądzom między innymi Śródmieście Jarocina jest rewitalizowane. dwanaście milionów pozyskaliśmy na rewitalizację trzech parków oraz rozwój systemu zieleni w Jarocinie. pięćdziesiąt trzy miliony złotych to kolejne środki pozyskane na ekologię i gospodarkę odpadami w gminie Jarocin i rozbudowę Wielkopolskiego Centrum Recyklingu. trzy i pół miliona euro pozyskane z tak zwanych funduszy norweskich na realizację programu Jarocin Miastem Jutra, czy chociażby ostatnia dobra wiadomość, milion złotych na rewitalizację, renowację młynu nad Lutynią.
Są też przygotowane plany na przyszły rok. Budżet gminy Jarocin jest już zatwierdzony.
Tak, budżet został uchwalony przez radnych na sesji dziewiętnastego grudnia. Myślę, że budżet ambitny, ale też budżet taki, nie chcę powiedzieć trudny, ale wymagający, ponieważ czasy są bardzo wymagające. Mam tu na myśli kryzys energetyczny, rosnące ceny paliw, ceny prądu, ceny gazu, które dotykają nas wszystkich, samorządy również. Mam na myśli wysoką inflację i koszty obsługi też pożyczek, zobowiązań, które też odbijają się na samorządach. No i wojna na Ukrainie, która destabilizuje nam sytuację gospodarczą, nie tylko tutaj w Europie, ale również i na świecie.
Więc czasy nie są łatwe, no ale trzeba, trzeba zakasać rękawy i, i robić swoją robotę najlepiej, jak tylko się da.
Czy budżet bezpieczny dla gminy Jarocin?
W naszej opinii i bezpieczny, w opinii pani skarbnik również, budżet na miarę możliwości gminy Jarocin, tego co w tej chwili nam daje, mówię, ta skomplikowana rzeczywistość, gdzie z dnia na dzień te koszty są coraz wyższe. No ale też mamy pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej w zakresie budżetu na przyszły rok, tak więc wszystko jest zgodnie z przepisami, bezpiecznie i, i, i tak jak należy.
Wspominał pan burmistrz o tym, ile udało się pozyskać pieniędzy. Czy na przyszły rok są również plany sięgania po fundusze zewnętrzne?
Oczywiście, że tak. Ja z każdego programu, który będzie się pojawiał, to będziemy próbowali pieniądze pozyskać, no bo to jest bardzo duża szansa na, na dalsze inwestycje i dalszy rozwój gminy. Zresztą zawsze, jak tylko jest taka możliwość i możemy złożyć wniosek, to taki wniosek składamy, żeby jak najwięcej pieniędzy do Jarocina przyciągnąć.
Jakie w takim razie zmiany chciałby samorząd gminy Jarocin wprowadzić w przyszłym roku?
No, przyszły rok to tak naprawdę zakończenie realizacji tych wszystkich inwestycji kilkuletnich, które są realizowane. Mam tu na myśli przede wszystkim rewitalizację Śródmieścia, której finał planujemy właśnie na połowę przyszłego roku, czy nadchodzącego roku. Będziemy też kończyć inwestycje związane z, właśnie z zielenią, z zielonymi przystankami w mieście, ale też będzie bardzo dużo inwestycji społecznych. Mam tu na myśli czy obiekty przedszkolne, czy też takie usługi miękkie dla seniorów, dla osób niepełnosprawnych. Więc będą to też inwestycje nie tylko w infrastrukturę, ale też w kapitał społeczny, inwestycje w ludzi.
Czego zatem życzyć na nowy rok?
No myślę, że życzmy sobie wszyscy zdrowia, bo to jest rzecz najważniejsza i bezcenna. Życzliwych ludzi wokół, dużo spokoju i żebyśmy mogli żyć w wolnej, niepodległej Polsce, bo widzimy po tym, co dzieje się na Ukrainie, że to poczucie bezpieczeństwa ma inny wymiar niż przed inwazją Rosji na Ukrainę, więc przede wszystkim zdrowia i tego, żebyśmy mogli żyć w wolnym, niepodległym kraju.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę Państwu szczęśliwego nowego roku.
Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.